Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku e, nauki języka zapytań do, do baz danych S Q L. W tym odcinku zajmiemy się funkcjami. Sprawdzimy sobie funkcją, e, czy PESEL, które mamy przypisane w danych osobowych, e, w tabeli danych osobowych pracowników, należą do kobiety czy mężczyzn. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie, ponieważ, e, ponieważ nie, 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 nie sprawdzałem tego, nie, nie, robi, nie brałem tego pod uwagę, podczas gdy generowałem sobie te PESEL do baz danych. Tak więc sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj bez maila od prezesa, ale myślę, że całkiem ciekawy, że całkiem ciekawy aspekt sobie przećwiczymy, jak i również nauczymy się tworzyć funkcje, tak więc zapraszam serdecznie. No dobrze, tak więc skoro już wiemy, czym będziemy się dzisiaj zajmo-, zajmować, nie pozostaje nam nic innego, e, niż, e, nie pozostaje nam nic innego niż zalogować się do naszego użytkownika. Wpisujemy swoje hasło, które, e, wpisaliśmy podczas, które wpisaliśmy podczas tworzenia użytkownika. Jak widzimy, już jesteśmy zalogowani. Otwórzmy sobie, e, swojego użytkownika. E, czy ja, a ja już mam tą funkcję, więc ja ją szybko, ja ją szybko sobie wyrzucę. Drop function. A propos, tak, e, w tym momencie może, mogą Państwo zobaczyć, jak się taką funkcję usuwa. E, sprawdź PESEL, średnik, play. Dobra, funkcja zdropowana. Odświeżmy sobie. Dobra, nie ma jej. Możemy zacząć pisać. Na samym wstępie chciałem zapoznać z Państwa, e, po pierwsze z funkcją substring, ponieważ będzie ona konieczna przy tworzeniu naszej funkcji. Tak więc zobaczmy sobie, jak ona działa. Pracownicy, dane osobowe. Myślę, że na tej tabeli bez problemu to się uda zrobić. No dobrze. I, e, i zobaczmy, i zobaczmy, jak to działa. E, spróbujmy sobie przyciąć PESEL. E, tak więc, e, jak działa funkcja substring? E, jeżeli ktoś miał jakiekolwiek do czynienia z programowaniem, na pewno wie, e, na pewno wie, z czym to się je. Wybierzmy sobie na przykład, e, napiszmy sobie taką funkcję. Funkcja substring, e, przyjmuje argumenty w nawiasie tak jak PESEL, czyli wartości z tej kolumny. Następnie, e, następnie przyjmuje wartości numeryczne dziewięć i jeden. Funkcja substring służy do przycinania wartości tekstowych. Pamiętamy, że PESEL jest naszą wartością tekstową. E, tak więc, tak więc jak najbardziej w tym momencie, e, możemy jej tu użyć. E, przyjmuje ona parametry następujące. PESEL, czyli wartość tekstowa, którą będziemy przecinać. E, dziewięć, czyli wartość, e, miejsce, e, położenie znaku, od którego zaczynamy, e, i ilość znaków, które będziemy wycinać, e, wycinać z tego miejsca. Możemy sobie wpisać na przykład dwa. Puścimy to zapytanie i zobaczymy, że od dziewiątego miejsca, e, że od dziewiątego miejsca powinniśmy mieć, e, powinniśmy mieć wycięte, e, powinniśmy mieć wycięte, powinniśmy mieć wycięte, e, wartości. Tutaj się trochę pośpieszyłem. Tak, w, e, Oracle S Q L-u, e, w, w P L S Q L-u jest to funkcja substr, bez tego, bez końcówki ing. E, W pracy głównie pracuję na M S S Q L-u, stąd, stąd z rozpędu wpisałem substring. Jest to funkcja substr bez tego inga i w tym momencie widzimy, że, że, że od dziewiątego miejsca w każdym PESEL-u przycina nam, wycina nam, wycina nam dwie wartości. Możemy sobie dla kontrastu jeszcze PESEL z tej tabeli wyświetlić. I widzimy, że to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dziewiątą liczbę już, dziewiąty numer już bierze, czyli w tym przypadku dwójkę. Bierzemy sobie dwa znaki, czyli bierzemy dwa i cztery. Gdybyśmy wzięli sobie jeden, no to możemy, no to, no to otrzymamy jedną wartość stojącą na pozycji, na pozycji dziewiątej. Co więcej, jak są tworzone w polskim systemie prawnym PESEL? PESEL są tworzone w ten sposób, że jeżeli liczba, jeżeli liczba na miejscu dziesiątym w PESEL-u należy do zero, dwa, cztery, sześć lub osiem, to PESEL jest, to PESEL należy do kobiety. Jeżeli jest ona z innego przedziału, no to PESEL należy do mężczyzny. Tak więc tak to wygląda, jest to dość łatwo sprawdzić, dość łatwo będzie taką funkcję napisać. Co więcej, kolejną funkcją, z którą chciałem Państwa dzisiaj zapoznać, jest funkcja cast. Nie wiem, czy już o niej wspominałem podczas kursu, czy nie. Jednakże funkcja cast konwertuje nam wartości na, na potrzebne dane. My będziemy sprawdzać, czy dana liczba w danym PESEL-u jest w zbiorze liczbowym takim lub nie i dzięki temu będziemy wiedzieć, czy PESEL należy do kobiety, czy, mężczyzny, czy mężczyzny. W związku z tym będziemy, będziemy mogli Będziemy mogli, yy, będziemy mogli badać ją na zbiorach liczbowych. Możemy sobie konwertować na różne typy, na datę, na przykład możemy konwertować też na varchar. My w tym przypadku będziemy konwertować na integer, ponieważ będziemy porównywać tą liczbę ze zbiorem danych liczbowych. W tym przypadku nie będzie to żadnej różnicy, wyniki są dla oka dokładnie takie same, ale uwierzcie mi na słowo, w tym momencie wyświetlana wartość jest liczbą, a nie tekstem w tym już. No dobrze. Tak więc przejdźmy do tworzenia sobie funkcji. Jak Państwo się spodziewają, funkcję możemy tworzyć za pomocą polecenia create or replace function. Tak samo jak w procedurach możemy, możemy podać parametry, które funkcja przyjmuje. PESEL będzie to typ varchar dwa. W tym momencie powinniśmy jeszcze podać nazwę funkcji, której nie podałem. W tym momencie nazwałbym ją sprawdź PESEL. Co dalej? Słówko, słówko kluczowe, tak jak w przypadku Tak jak w przypadku procedur tutaj występuje. Różnica, która, e, która w tym przypadku występuje, jest podanie parametru return, czyli e, jaki typ, funk-, jaki typ e, wartości funkcja będzie zwracać. E, u nas będzie zwracać napis, czy PESEL należy do kobiety, czy do mężczyzny. Tak więc return, czyli wynikiem tej funkcji będzie, e, będzie ciąg znaków, czyli jak już dobrze wiemy varchar dwa, czyli właśnie ten varchar dwa będzie zwracany. E, spróbujmy sobie dać begin i end.
Mhm, albo ten return był wcześniej, dawno funkcji nie pisałem, a rzeczywiście return jest przed, yy, przed słówkiem kluczowym is, tak więc return, e, return dajemy przed słówkiem kluczowym is, po słówku kluczowym is będziemy, e, będziemy deklarować sobie zmienne, których będziemy używać. E, myślę, że będziemy używać e, dwóch zmiennych, e, liczba kontrolna. E, liczba kontrolna, dajmy jej typ integer. I możemy jeszcze użyć typu mm, wynik jako varchar dwa. Myślę, że sto znaków wystarczy. Pytanie, czy tutaj mi coś podkreśla. Mm-hmm. Może jednak nie. Trochę się zagmatwałem chyba. No dobrze, no nic, spójrzmy sobie. Mm, tą y, funkcję przed chwilą zrobiłem sobie dla testu, właśnie na taki, na taki przypadek. No tak, po returnie nie ma, po returny, po returnie nie ma być, yy, nie ma być średnika. Zawsze wolę przed odcinkiem sobie, e, sobie jednak tą funkcję napisać, no ponieważ e, wiadomo, jak to jest, jak człowiek nagrywa, e, no to popełnia głupie błędy, przynajmniej ja zawsze jestem troszkę zestresowany, żeby wszystko dobrze wyszło. No dobrze, tak więc e, a propos tych średników, bo nie powiedziałem, w tym miejscu nie dajemy średnika, w tym miejscu też nie, po is też nie. E, W momencie deklaracji zmiennych dajemy już średnik. E, W funkcjach w przeciwieństwie do procedurach powinniśmy zdeklarować, e, ile miejsca ten nasze zmienne będą zajmować w przypadku zmiennych tekstowych. <clears throat> Wynik jest varcharem dwójką, myślę, że sto znaków spokojnie nam wystarczy na wynik tej funkcji. No i liczba kontrolna będzie po prostu integerem, tak więc nie musimy deklarować, ile miejsca zajmuje. No dobrze. Tak więc skoro już wiemy, e, tak więc skoro już wiemy, e, tak więc skoro już wiemy, jak napisać sam szkielet, no to zabierzmy się do pisania bloków kodu pomiędzy, pomiędzy frazami begin i end. <clears throat> Przypismy, przypismy sobie najpierw do liczby kontrolnej, do liczby kontrolnej liczbę kontrolną z naszego PESEL-u. E, w funkcjach i procedurach przypisanie do zmienne takie bezpośrednie, e, bez użytkowania funkcji select. Wcześniej zawsze użytkowaliśmy funkcję select. E, Jeżeli nie chcemy używać funkcji select, no to możemy e, przypisać wartość do zmiennej w ten sposób, nie za pomocą zwykłego równa się, tylko przed równa się musimy dodać jeszcze dwukropek. No dobrze. I do tej liczby kontrolnej chcemy przypisać sobie, e, sobie funkcję e, substring, bo ucina, e, żeby uciął nam odpowiednio, żeby wyciągnął nam z tego PESEL-u odpowiednią wartość. Jest to, e, jest to e, wartość numer dziesięć.
e, znaczy znak stojący na miejscu dziesiątym w tym ciągu znaków i chcemy właśnie tylko tą jedną wartość z tego PESEL-u wyciągnąć, tak jak wcześniej pokazywaliśmy e, na naszej tabeli pracownicy dane osobowe. W związku z tym e, wpisujemy jako trzeci parametr wartość jeden, bo tylko ta jedna cyfra nas interesuje. Co więcej, tak jak wspomnieliśmy, chcemy, żeby, e, żeby Oracle traktował tą, e, tą wartość jako liczbę, tak więc dajmy sobie, e, tak więc wpiszmy sobie funkcję cast as integer e, i w tym momencie będzie ona rzutowana na integera, będzie ona, e, będzie ona liczbą, będziemy mogli sprawdzić, e, czy znajduje się ona w odpowiednim, w odpowiednim bloku, w odpowiednim zbiorze liczb. No dobrze, teraz chciałbym zapoznać jeszcze Państwa z e, prostą e, instrukcją warunkową if, e, if, else i end if. Jak działa, e, jak działa, e, jak działa ta instrukcja warunkowa? Działa ona w ten sposób, że po ifie możemy zdeklarować sobie odpowiedni warunek. Jeżeli ten warunek jest spełniony, są wykonywane e, instrukcje kodu e, w tym miejscu, tam gdzie teraz dałem e, te kilka myślników. Jeżeli warunek nie jest spełniony, są wykonywane, są wykonywane instrukcje w części kodu po else. Instrukcję if w Oraclu kończymy frazą end if. Dzięki temu kompilator wie, gdzie jest koniec instrukcji warunkowej. No dobrze, skoro pokrótce wyjaśniliśmy sobie, jak taki warunek if else działa, no to e, zastanówmy się, co powinniśmy zrobić. Jeżeli, czyli if, liczba kontrolna znajduje się w zbiorze liczb, tak jak mówiliśmy, zero, dwa, e, cztery, sześć i osiem, no to e, do funkcji wynik przypisałbym e, ciąg znaków PESEL należy do kobiety. Zapomnieliśmy o słowu kluczowym then. Jest ono konieczne. E, Jeżeli, e, jeżeli, dobrze, to przetłumaczmy sobie to jeszcze polecenie w takim razie. If, czyli rozpoczynamy blok instrukcji warunkowej. Jeżeli liczba kontrolna znajduje się w zbiorze liczb zero, dwa, cztery, sześć, osiem, wtedy, czyli then, przypisz do, przypisz do zmiennej wynik ciąg znaków PESEL należy do kobiety. W przeciwnym wypadku przypisz do zmiennej wynik ciąg znaków PESEL należy do mężczyzny. No dobrze, skoro już wiemy, jak działa instrukcja warunkowa, już wiemy, co zrobiliśmy, e, może jeszcze raz na wszelki wypadek przetłumaczmy sobie, e, jak ona działa. E, jeżeli if liczba kontrolna znajduje się w e, zbiorze liczb zero, dwa, cztery, sześć, osiem, then wykonaj e, przypisanie do zmiennej wynik e, ciągu znaków PESEL należy do kobiety. W przeciwnym wypadku e, wykonaj przypisanie do zmiennej wynik e, PESEL należy do mężczyzny. Co powinniśmy zrobić na końcu? Powinniśmy zrobić po prostu prosty zwrot, e, prosty zwrot e, wartości naszej, naszej funkcji. Jak wspomnieliśmy, deklarowaliśmy podczas jej tworzenia, że e, return będzie właśnie ciągiem znaków. Nasza zmienna wynik jest ciągiem znaków, tak więc bez problemu możemy zapisać sobie po prostu frazę return wynik.
E, return wynik, dzięki temu Dzięki temu zostanie zwrócony, e, zostanie zwrócony odpowiedni ciąg znaków w zależności, czy liczba kontrolna należy do tego zbioru danych, czy nie. Prosta funkcja, ale myślę, że jak najbardziej obrazuje ona e, podstawę tworzenia funkcji. Myślę, że nie będzie e, żadnego problemu z jej zrozumieniem, ponieważ działanie funkcji jest bardzo podobne do działania procedur, pisze się je również podobnie, tak więc myślę, że bez problemu Państwo zrozumieją, co i jak się dzieje. Jeszcze raz może wytłumaczymy działanie funkcji cast. Funkcja cast konwertuje tą wartość tekstową na wartość liczbową integer. Funkcja substring wycina odpowiednią liczbę kontrolną z dziesiątego miejsca e, naszego PESEL-u i wycina tylko jeden znak. Dobrze, skompilujmy sobie tą funkcję. Z tego, co widzimy, function, y, function sprawdź PESEL y, compiled. W związku z tym funkcja została skompilowana. Otwórzmy sobie może nowego S Q L work, worksheeta. Open S Q L Worksheet i na razie spróbujmy wyświetlić, spróbujmy sprawdzić działanie tej funkcji na, na tabeli fikcyjnej systemu, czyli dual, czyli select sprawdź PESEL from dual i wpiszmy sobie jakiś fikcyjny PESEL. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I teraz będziemy wprowadzać dziesiątą liczbę zero, jeden. I zobaczmy, PESEL należy do kobiety, ponieważ dziesiąta liczba e, wynosi zero, e, znajduje się ona w tym zbiorze danych, tak więc w tym momencie e, do wartości wynik został przypisany ciąg znaków PESEL należy do kobietów. Co by było, gdyby to była jedynka? Jedynka e, na tym miejscu, przypominamy, nie należy do tego zbioru danych, więc powinniśmy otrzymać wartość PESEL należy do mężczyzny. Zapuśćmy sobie sprawdzenie tej funkcji. PESEL należy do mężczyzny, jak najbardziej funkcja działa poprawnie. No dobrze, no to sprawdźmy sobie PESEL z naszej tabeli e, sprawdź PESEL, z naszej tabeli pracownicy dane osobowe. Przypominam, nazwa funkcji sprawdź PESEL. W ten sposób ją wywołujemy. Zaraz tam podamy parametry. E, wypiszmy sobie tylko jeszcze nazwę naszej tabeli, czyli pracownicy, e, pracownicy dane osobowe. I właśnie te PESEL będziemy sobie sprawdzać. Myślę, że powinniśmy dla kontrastu jeszcze wyświetlić sobie imię, nazwisko i zobaczyć, w ilu przypadkach e, pomyliliśmy się przy tworzeniu, e, przy generowaniu PESELi do e, naszej bazy danych. Oczywiście, jeżeli chcemy, by nasza funkcja po kolei sprawdzała PESEL każdego z naszych e, pracowników, powinniśmy po prostu podać tutaj nazwę kolumny PESEL. Przy wywoływaniu tego zapytania e, będzie ona sprawdzała, czy każdy z PESELi należy do kobiety czy mężczyzny. Możemy tutaj dodać jeszcze alias, żeby ta kolumna się ładnie wyświetlała, żeby nazwa kolumny ładnie się wyświetlała. Nazwałbym ją sprawdzanie PESEL, niech będzie, niech taki alias się nam wyświetla. Zapuśćmy zapytanie i sprawdźmy. No z tego, co widzimy, prawie wszystkie PESEL należą do mężczyzny. Pani Magdalena Kowalska jest nas mężczyzną, Beata Karczmarczyk też, Bartłomiej też, Kuba też. Co, na, co najdziwniejsze, Filip Seniorski jest dziewczyną.
Rzeczywiście z tego, co widzimy, e, te wartości, te wartości w poprzednich PESEL-ach dotąd nie mieszczą się w tym zbiorze danych, e, który jest zadeklarowany dla kobiety, no tak więc e, funkcja zgodnie z prawdą wyświetla nam informację, że PESEL należy do mężczyzny. Filip Seniorski rzeczywiście ma e, w tym miejscu, e, na miejscu kontrolnym czwórkę, tak więc mieści się ona w tym zbiorze danych, tak więc jest wyświetlone, że PESEL należy do kobiety. No niestety PESEL może mamy w bazie danych niepoprawne, ale są to e, tylko i wyłącznie dane szkoleniowe, tak więc myślę, że jako ciekawostkę jak najbardziej działanie takiej funkcji mogliśmy pokazać. Myślę, że są one na tyle podobne do procedur, że nie będą sprawiały one Państwu większego problemu. No dobrze, w tym miejscu za obejrzenie odcinka serdecznie dziękuję, miłego dnia życzę i już zapraszam na odcinek kolejny. Dziękuję bardzo.